Dobra, cześć, tu wojownicy. Jedziemy z kolejnym odcinkiem Wojna o Koronę. No, zbliżamy się do zamku Konrada. No. Dobra, i od razu jesteśmy u Konrada. Dobra, musimy przejść jego próbę wilkołaka. Ale na razie jesteśmy na niego za słabi. Kupujemy sobie kuszników czy łuczników? Kuszników czy łuczników? Kucz, kuszników oczywiście. Zdecydowanie lepsi. Na ilu mnie stać? Na jednego. Aha. Nie, na dwóch. Na dwóch łuczników. A ty ile kosztujesz? Po dziewiętnaście. A są słabsi. No dobra, tu jest ten wilkołak. Nie ma żadnych skrzyneczek, gdzieś tu powinny być skrzyneczki. Mamy bierze od niego ten list. Ten Stelburg jest oblegany przez nieumarłych. Nie ma żadnych skrzyneczek. Muszą być gdzieś. O, gdzie jest mag? Mag. No, jesteś magu. No. Pięć tysięcy monet. Chyba coś cię walło w łepek. Potem i tak to weźmiemy, ale... Na razie niech go coś walło w łepek. Takie misje. Na razie niczego nie ma, co moglibyśmy zrobić. Nie, niedźwiadek. A nie, to jest wilki, uhuhu, to jeszcze za słabo. Niedźwiadek, czy przeżyje atak niedźwiadka? Niedźwiadka to zobaczymy. Niedźwiadek. No i na kogo pójdzie? Pewnie mnie zabije. Zobaczymy. No i padnę. O, przeżyłam, no to już jest po niedźwiadku. Ale pewnie Grizzly'ego bym padł. O, ledwo, ledwo. dziesięć życia.
Czekajcie. Go dobijemy. Haha, leż. No idziemy dalej. To jest ta świątynia. Nigdy nie potrafiłem zrobić questa związanego z tą świątynią. A co tu jest? To jest niedźwiedź, też go zniszczę, zabijemy. Chyba że krytyka dostanę, to padnę. Oj, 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 ale F P S-y spadły. O, jak niedźwiadek ryczy. Hmm, przeżyłem. No niedźwiadka nie ma. O ludzie, te chłopy są słabe, że nie wiem. O. No i go dobijemy. Doświadczenie dostaliśmy. I tutaj możemy kupić od wiedźmy yy, niedźwiadki. Tu jest. Jeszcze z nią będzie quest związany z tym miastem. A to jest chyba Grizzly. No, z Grizzlym sobie nie damy rady. No i wchodzimy tutaj. I do tego staruszka. Widzicie? Nie rusza się. Czyli idziemy jeszcze sobie po nim. Mogę tylko mu po twarzy chodzić. Dobra. Oj, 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 oj. No to właśnie tamta wiedźma. Zaraz tam pójdziemy. Tutaj jest konkurs. Kto najwięcej się nachla, że tak powiem. Na razie to, to trudne. Idziemy do tego gościa. Czy to tam ma? Dobra, autorytetu nie kup-, w ogóle się nie opłaca kupować. Hmm, łuczników raczej też nie. Chyba żebyście mieli samą armię składającą się z łuczników. Co ten dziadzio chce?
Aha, tu jest oczyścić ołtarz, tutaj możemy wynająć łuczników. A nie, chyba tutaj misja jakaś jest. Dobra. Uratujemy tylko jego kolegę. No, dostaliśmy trzy questy. Gdzie to są te questy? Dobra. Odszukaj Alberta to jest jedno z trudniejszych. Oczyść ołtarz możemy zrobić. I uzdrowić niedźwiedzia to jest teraz łatwe. Tylko, że coś nie było trzeba tam zabić. W tej misji. Zaraz zobaczymy. Tutaj grizzly jest, jeżeli będzie trzeba go zabić, to nie poradzimy sobie. No, level niedługo będzie. To znowu sobie życie zwiększymy, by dać sobie radę z wilkołakiem. Dobra, i gadamy z babcią. Ej, staruszko. Hmm. Ja do niej staruszka to synku. Co trzeba zrobić? Jeszcze trzy niedźwiadki. No to tu jeden, tu drugi, oczywiście grizzly. Dobra, zabijemy tego niedźwiadka. To są wilki, kurde. Co one mają? Uuu, jeszcze tu jest ten niedźwiadek. Level by się przydał. Dobra, ale to w następnym odcinku. Na razie kończę. To cześć.